Szczęść Boże i Bóg zapłać wszystkim zaangażowanym w tę akcję, koordynowaną przez Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu, przez zespół parlamentarny poselski do spraw obrony Gietrzwałdu pod przewodnictwem pana posła Skalika z udziałem pana posła Zawiślaka. O, to jest taki drobny bonusik do tego dużego dobra, które się wydarzyło. Jeszcze i to, że nas ten zespół organizacyjnie połączył. Także to, że stajemy tutaj dzisiaj jako posłowie do Sejmu i do Parlamentu Europejskiego, posłowie tej samej formacji Konfederacji Korony Polskiej, to także przez Gietrzwałd, szanowni Państwo, i to jest u nas, uwaga, w papierach. To jest w dokumentach programowych naszej partii. Akt Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Od tego się wszystko zaczęło w 2018 roku. Więc podsumowanie, a z drugiej strony nowe otwarcie. Zespół nie przestanie działać, zmieni pewnie nazwę na nieco bardziej ofensywną z dotychczas defensywnej nazwy. Już nie będziemy bronić. Oczywiście, że dalej będziemy starali się służyć pomocą, gdyby jakiekolwiek zagrożenia zamajaczyły na horyzoncie, ale teraz będziemy wszyscy pracować w sposób jeszcze lepiej zorganizowany, bardziej wytężony, po to, by rocznica 150. Gietrzwałdu, przypadająca na rok 2027, by była obchodzona godnie i jako reprezentanci. W jakiejś części, drobnym ułamku, reprezentanci najwyższej władzy ustawodawczej Rzeczpospolitej, my w tej sprawie jesteśmy do dyspozycji. Bardzo liczymy, jako świeccy, rzecz jasna grzesznicy politykujący, na ruch, głos postanowienia władzy duchownej. I wyrażamy naszą tęsknotę za tym, by władza duchowna zainspirowała nas do dalszych działań na rzecz tych obchodów 150. rocznicy. No więcej za naszego życia, jakkolwiek życzymy wszystkim, żeby długo żyli, no za naszego życia już takiej bardziej okrągłej rocznicy to raczej nie będzie. Więc liczymy na to, że władza duchowna wyjdzie naprzeciw tęsknotom i oczekiwaniom także nas, polityków, przedstawicieli władzy świeckiej i podniesie sanktuarium gietrzwałdzkie do rangi sanktuarium narodowego.
Co do nas nie należy i od nas nie zależy w najmniejszym stopniu. My tylko będziemy o to zabiegać i prosić z synowskim oddaniem. Ale nie trzeba być, szanowni Państwo, hiperpobożnym katolikiem, żeby czuć, rozumieć tę sprawę, to co się tutaj wydarzyło. Nie trzeba być hiper-turbo-pobożnym katolikiem, żeby rozumieć, że na przykład projekt posadowienia oczyszczalni ścieków pod Wawelem to byłby zły projekt. Albo projekt spalarni odpadów na Błoniach Jasnogórskich. No chyba każdemu normalnemu Polakowi jawiłyby się takie projekty jako po prostu barbarzyńskie. Nie trzeba zatem, bo nie każdemu Pan Bóg taką łaskę daje, nie trzeba żarliwości katolickiej, trzeba tylko ja, szanowni Państwo, po prostu wyczucia, taktu, kultury, żeby rozumieć, że pomysł zainstalowania tego, co tam Lidl zaprojektował, akurat w odległości kilkuset metrów, mniej niż kilometra od wzgórza Gietrzwałdzkiego, to był pomysł barbarzyński. Aczkolwiek opakowany w celofan, prezentacja, dokumentacja, ale im dłużej pochylali się nad tą dokumentacją prawnicy, eksperci, tym więcej wychodziło na jaw po prostu bezprawnych zaniedbań, niedopełnień obowiązków, być może przekroczeń uprawnień. To jest ta biała księga Gietrzwałdu, o której wspominał pan poseł Skalik. Naprawdę, kiedyśmy podejmowali to działanie, kiedy pan poseł Skalik właśnie inicjował te pierwsze ruchy organizacyjne, to myśmy się nie spodziewali, że to jest sprawa tak gruba, że to jest tak bezczelnie, tak, przepraszam, tak na chama, tak? To wejście z butami do centrum polskiej pamięci historycznej, duchowości. Jeszcze raz to powtórzę. Jeśli nawet aspekty religijne, duchowe są komuś niedostępne, obce, niezrozumiałe, no to po prostu sama serdeczna pamięć narodowa i patriotyczny duch, który łączy, chwała Bogu, ciągle jeszcze wielu Polaków, każe nam się jednoczyć wokół Gietrzwałdu. Jedno z 12 takich miejsc na świecie, jeden z 12 zaledwie takich faktów potwierdzonych powagą władzy kanonicznej. No akurat w Gietrzwałdzie mucha nie siada, bo to dokumentacja jeszcze z pruską niemiecką skrupulatnością prowadzona, kiedy jeszcze trwały te objawienia. 160 objawień, lato 1877 Jaki tego kontekst? No zapraszamy ciągle jeszcze z panem posłem Skalikiem, zapraszamy do oglądania filmu dokumentalnego, który, chwała Bogu, powstał tymczasem i okazał się jak znalazł. Trafił w swój czas film dokumentalny Gietrzwałd 1877, Wojna Światów, dziś dostępny, oczywiście wszystkim dostępny bez żadnych szczególnych utrudnień i bez żadnych opłat w sieci internetowej, pokazywany wcześniej na setkach pokazów w kraju, także za granicą. Łącznie ten film obejrzały już, panie pośle, prezesie, tak, około miliona osób obejrzało ten film.
Około miliona osób.
Niereklamowany w mainstreamie, raczej nieobecny, a jednak już milion Polaków nieco lepiej orientuje się, jak ważne sprawy się tam rozstrzygały latem 1877. Zachęcamy Państwa do tego. Są już książki, będą następne. No i zachęcamy, tak jak pan poseł Zawiślak zachęcił inwestorów do inwestowania w Gietrzwałd. Tak, zróbcie pieniądze, szanowni, na tej rocznicy. Zróbcie interes życia. Branża turystyczna, branża rekreacyjna, branża rozrywkowa, handel, tak, niech kwitnie też w okolicy Gietrzwałdu. Oczywiście właśnie stosownie do uwarunkowań terenowych i stosownie do charakteru tego miejsca. Do tego zachęcamy, ale zachęcamy także społeczników, działaczy, rekonstruktorów, filmowców, artystów wszystkich dziedzin i rzemieślników, by pochylili się nad mapą, nad Gietrzwałdem i by dostrzegli w tym temat dla siebie na tę 150. rocznicę, cytując klasyka towarzysza Mao, niech rozkwita 1000 kwiatów, niech pojawi się w przestrzeni publicznej więcej filmów, książek, programów telewizyjnych, audycji radiowych. To jest krynica, skarbnica, to jest to miejsce, w którym jak w soczewce skupia się najważniejsza problematyka dziejowa Polski, sprawa polska, sprawa katolicka, to wszystko w Gietrzwałdzie. Więc tak jak, kończąc tę konferencję i tak przydługą, przepraszam, tak jak w 1877 wstąpił naród polski na ścieżkę do niepodległości, odsyłam do książki księdza profesora Krzysztofa Bielawnego, Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Jak się to wówczas wydarzyło, tak i dzisiaj. Być może, jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. My po prostu zameldujmy się w Gietrzwałdzie, wszyscy razem i każdy z osobna, każdy na swój sposób, rodzinnie, prywatnie, ale także narodowo. Niechaj ta rocznica 150. będzie to wielki obchód narodowy.
Tej rocznicy z udziałem przedstawicieli władz świeckich, no to to już mamy w jakimś skromnym stopniu załatwione, tak? Przedstawiciele władz świeckich, przynajmniej władzy ustawodawczej tam na pewno będą, no i przedstawiciele władzy duchownej niechaj będą też współorganizatorami i gospodarzami tego wielkiego narodowego święta. Królowo Korony Polskiej, módl się za nami. Dziękujemy.